Cześć, witajcie, z tej strony JDabrowsky i dzisiaj mamy specjalny odcinek, u mnie jest
Cześć, witajcie, z tej strony S K K F i dzisiaj u mnie jest...
Jan Dąbrowski i dzisiaj mamy dla was specjalny odcinek, ponieważ mamy dla was dziesięć nieziemskich aplikacji, które prawdopodobnie odmienią wasze życie.
Witam.
A na pewno sprawią, że nie będziecie się nudzić i troszeczkę będziecie tacy bardziej szczęśliwi, bardziej uśmiechnięci, bo to są dosyć zabawne aplikacje.
Słuchajcie, aplikacja numer jeden.
To może zacznijmy od jakiejś muzycznej aplikacji. Niech to będzie aplikacja rap.
Tak, w tym, w tym jestem dobry, ja często się nie chwalę takimi rzeczami, ja mam ukryty talent muzyczny, kiedyś grałem na harmonice.
A powiedz mi, umiesz ra- rapować albo układać rymy? Wiersze?
Tak. Gdy spotkaliśmy się na spontanie w tym pięknym, na tym pięknym, cudownym kanale.
Czy ten beat ci pasuje?
Jest fantastyczny, koreański pay-po...
Stanęłaś tu na drodze, swoim wzrokiem po tobie wodzę.
Kisiu lubi żelki i budyń.
Można robić wszystko, ponieważ to jest takie estko.
Takie małe disco.
<laughs> Dokładnie tak. Żebyśmy nie dostali paranoi, bo...
Wtedy w głowach się...
Stanęłaś tu na drodze, swoim wzrokiem po tobie wodzę.
Kisiu lubi żelki i budyń.
Można robić wszystko, ponieważ to jest takie estko.
Takie małe disco.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Jakie rymy.
Jak?
Jeszcze raz, no.
Tylko wymyślmy może temat rozmowy.
Temat.
O Minecrafcie. Wyobraź sobie, że, że jesteśmy górnikami z Minecrafta. Idę teraz w stronę cave'a, creeper mi nie grozi, gdyż gdy wyjmę mój kilof, to go oswobodzi.
No dobrze. Oswobodzi co? Wtedy cały świat nabiera...
Lepszych barw, bo przy tobie nawet lama wygląda jak dalej <laughs> lama.
Wow, zrymować lama do lama.
<laughs> Dobra, uwaga, sprawdźmy.
Rym doskonały.
Idę teraz w stronę cave'a, creeper mi nie grozi, grozi, gdyż gdy wyjmę mój kilof, to go oswobodzi.
Oswobodzi co? Do creepera, bo, bo to jest taka afera, kiedy creeper wchodzi do jaskini, wtedy wszyscy myślą, moja mała, doskonała, kwadratowa, moja droga, kiedy jedziesz moim...
Ale ma piękne bikini. Druga aplikacja. Mamy teraz taką aplikację dla samotnych mężczyzn. Nazywa się K-Assistant. No masz tutaj panią, możesz.
No.
O, możesz ją po nóżkach, ale ona nie pozwala.
O. I to, i to wszystko?
Nie, no, no możesz z nią też rozmawiać. Hello.
I co ty możesz tylko, że tak powiem, pukać palcem? A kiedy, kiedy wiesz, kiedy przejść do tego, wiesz, pszczółka, ul, gierka trzecia.
No i możesz... Ty teraz zróbmy coś śmiesznego, bo już był rap, by, byliśmy kreatywni.
Tak, zaszalejmy, zdecydowanie.
Wygląda, zabiorę sobie tego pieska i robimy sobie tak, że tutaj przykładamy wargi i popatrz na tutaj na ekranik. Jak to chcesz mnie wykastrować? Co? Co ja ci zrobiłem?
Witam! Haki, proszę was, uwolnijcie mnie!
Co tam można podzielić się? Chcesz też gryza?
Przejdźmy teraz do długo wyczekiwanej aplikacji numer cztery.
Aplikacji numer cztery.
Ja nie umiem tak.
To weź pokaż, pokaż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery. O, na tej potrafię. Sprawdzimy, jak słodcy jesteśmy, bo to jest y, cutometer, czyli wskaźnik słodkości.
O, to coś dla mnie. Wskaźnik słodkości, no.
Dobra, to ja najpierw od siebie zacznę.
Uro, uroczości, coś takiego.
Muszę zrobić moją minkę.
K.
Teraz musimy dopasować pięknie tutaj usteczka, jakie mamy, jakie mamy, gdzie mamy oczko. I uwaga! pięćdziesiąt dwa na full.
No tak do, do stu, nie? To tak, mm, nie pomylić lewego z prawym.
I ready, kliknij.
Gotowi? Uwaga, jedziemy.
Co ty gadasz?
Dziękuję bardzo. Proszę, oddaję. Chyba zdecydowanie w tej kategorii wygrałem.
Co? Przejdźmy teraz do aplikacji numer pięć. Mam dla ciebie teraz super grę. Jak na przykład jedziesz sobie pociągiem i się będziesz nudził w pociągu, to możesz zagrać sobie w grę Hold On. Polega ona na tym, że musisz trzymać ten przycisk jak najdłużej. Polecam, bardzo fajna gra na nudne wieczory.
Jeszcze po powiedz mi, że za to zapłaciłeś.
<laughs> Tak.
Tak?
To <laughs> kosztowało dosłownie mnie to euro, ale było warto, naprawdę.
Dobra, to jedziemy.
No to pobiłeś mój rekord.
Dobry jestem. O, pełny poz...
No i teraz będę musiał całą noc siedzieć nad tym.
Dobra, to opowiedz coś ciekawego, ja sobie posiedzę, no.
Dobra.
Two hours later.
Klejać do telefonu.
Ja to może teraz ty przejmij trochę, potrzymaj. O.
O, no i dusza.
No i ze zepsułeś mój rekord.
Ale twój rekord to minuta trzydzieści.
Ile?
A wy ile będziecie mieli? Napiszcie.
Dobrze, to teraz pora na grę szóstą.
Dobrze, to teraz y, pokażę ci grę, która sprawdzi, czy jesteś już gotowy na posiadanie dziewczyny. Musisz pocałować to. <laughs> Jaki dźwięk?
No może ty wcale...
Uwaga.
Może nie jesteś gotowy na posiadanie dziewczyny.
O, słabo poszło. Dobra, teraz ty spróbuj.
No i...
<laughs> No, no.
No nie będę tego całował, no.
Dawaj, no całuj, pocałuj.
Tak.
A ty pocałuj.
No nie będę tego całował.
Ale tak... Co ty gadasz?
O! Proszę bardzo, moje dwa palce przebijają usta Jana Dąbrowskiego.
To co ty podchodzisz do dziewczyny i...
Tak, cicho maleńka.
<laughs> Aplikacja siódma. Tą aplikację mieliście już szansę zobaczyć na kanale S K K F, a więc tutaj będzie adnotacja, żeby zobaczyć cały film.
U mnie?
<laughs> Nie łapię nas. <laughs> Coś, coś idzie nie tak S K K F nam.
No nie możesz... Czy musisz...
<laughs> Już się zamieniło, nie? Możesz też takim, takie efekty sobie nakładać. Albo być pieskiem, albo o.
<laughs> Słodziak, nie?
<laughs> Jaka parówa.
Ty teraz chciałbyś mieć pieska, nie? To popatrz, zaadoptowałbyś takiego?
No, pokaż. Nie bardzo.
<laughs>
O mój Boże! <laughs> Jakie to jest przerażające. Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft. <laughs> Zobacz to.
Jezus Maria.
<laughs> Ale dużo się nie różni, patrz teraz.
Elo.
A to już się zmieniło?
Ósma aplikacja. Większość youtuberów już nagrywało Akinatora, ale my jeszcze nie nagrywaliśmy, więc teraz pierwszy raz się sprawdzimy. Jest też taka aplikacja na telefon, więc sprawdźmy się, zagrajmy.
Niech postacią będzie ktoś taki, wiesz, nie, nie taki znany, ale taki... Moja skarpetka.
Czy twoja postać pochodzi z Polski? Czy jest Made in China?
No w sumie nie zdajmy, że nie, że nie.
Nie, nie, nie pochodzi z Polski. Czy twoja postać śpiewa na scenie? Zdarza jej się?
Raczej, raczej nie bardzo.
No to nie. Czy twoja postać ma skórę? Nie ma skóry, chyba że to skórzana skarpetka.
Są skórzane skarpetki.
<laughs> Nie wiem. Może są. Macie, jeśli macie skórzane skarpetki, napiszcie.
Z aligatora.
Jeżeli też macie skarpetki, zostawcie lajka.
Ja zawsze oglądam twoje filmy bez.
Czy twoja postać zabijała ludzi? O. No jak ktoś mnie kupił sobie za ciasną skarpetkę, to mogła zabić.
No. Tak no, odciąć krew od stopy.
Ale twoja chyba nie. Zabijacie?
Nie, raczej nie.
Uwaga, teraz zgaduję.
Uwaga.
Czy to jest coś, czego nie wiem, bo nie jest to postać. No, no to kreatywny ten Akinator. Aplikacja dziewiąta. Jak dziewięć pokazujesz? Kozak. To teraz ty powiedz. <laughs>
<laughs> Kozak.
A kapella jakąś piosenkę musimy razem zaśpiewać i stworzyć wspólnie.
Kapela. No to czekaj, no. No jaką piosenkę znasz?
Tylko Biedronka nie ma ogonka.
No, może być. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka Biedronka.
Dobra. Tylko Biedronka nie ma ogonka, tylko Biedronka ogonka.
Tylko Biedronka, nie ma ogonka, tylko Biedronka, ogonka.
Teraz beat trzeba zarapować. Czekaj.
Jak chcesz beat zrobić?
La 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 la.
Po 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 po. Ale szajs.
Genialnie. I teraz posłuchajmy tego. Uwaga.
Nie, proszę, nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie róbmy tego. I tak te wszystkie piosenki na YouTubie powstają?
No. Tylko że oni mają talent.
A, czegoś tutaj zabrakło, tak myślałem.
Dobra.
Teraz pora na aplikację numer dziesięć. <laughs>
<laughs> Aplikacją numer dziesięć jest Snapchat. I teraz, moi drodzy, tutaj właśnie wyświetla mój znaczek i możecie sobie najechać waszym telefonem i go zeskanować.
Wow!
Zrób to teraz.
Dobrze, już to zrobiłeś, mam nadzieję, jeżeli nie, to teraz. Jeszcze masz chwilkę. <laughs> Dobra, już dzięki wielkie. I no, na czym polega Snapchat? Tutaj też możemy się wygłupiać, różne figle robić i takie śmieszne minki.
Słuchaj, jakbyś zrobił naprawdę fajnego Snapchata, to wiem, komu go możesz wysłać.
Dobrze, Eskacz i Radar Foczek. Zapraszamy. Jeżeli nie znacie tej aplikacji, to koniecznie pobierzcie. Jeżeli dobijecie dwadzieścia tysięcy łapek, to będzie kolejny odcinek z jakimiś śmiesznymi grami albo z aplikacjami, czy coś tego typu. Był ze mną dzisiaj S K K F. Dzięki wielkie za przyjście.
Dzie- dziękuję, było fantastycznie, naprawdę bardzo śmieszne aplikacje.
Dobrze.
Mogę już do domu jechać?
<laughs> Tak, może.
<laughs> To hej, pa pa!
To, to jeszcze tylko... Okej, dzięki.